Hejka moi drodzy, witam Was na moim kanale. Ja jestem Zuzia. Miło mi Was poznać. <clears throat> A więc dzisiaj postanowiłam, że zrobimy sobie makijaż wykonany rollerem do twarzy. W sensie wiem, że to było już modne, dajcie spokój, ale w sumie no. Jeszcze w ogóle mam taką nowość, względną nowość, paletkę z Revolution. Ja generalnie już ją używałam, ale pokażę Wam, jak się mi, jak się mi, <laughs> jak mi się z nią pracuje. W ogóle musimy porozmawiać o jednej bardzo ważnej rzeczy. A mianowicie, dlaczego Wy nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału? Okej, przechodzimy do makijażu. A więc tak, ja najpierw sobie robię generalnie brewki. I do brwi używam mydełka do brwi z Lash Brow. Ono jest takie mm, mech, bo zostawia ten biały osad, to jest mega dziwne, ale w sumie teraz nie potrzebuję niczego innego, ja się maluję tylko teraz do pracy, więc no, więc zaczynajmy. Okidoki. No, może być. Pójdę teraz po papier i wytrę górę właśnie i dół z mydła. Ja robię to po prostu tak, że zahaczam papierek o e, paznokcie i wtedy najłatwiej mi jest to po prostu zmyć. Chcę poczekać, aż te brwi mi wyschną, bo, bo teraz będę malować brwi. Dobra, teraz biorę drugą stronę od, no, jak to się nazywa, kredki do brwi z Eveline. I teraz będę je czyścić pędzluchem takim spłaszczonym i korektorem z Limera Multitasker. Tak, Multitasker. Ja mam odcień chyba o, dwadzieścia. Fair.
Ja rozprowadzam ten korektor jeszcze po całej powiece, bo on mi posłuży jako baza. Kodinia! Dobra, i wiem teraz, że mogę tego... Widzieliście to? Właśnie wystrzeliłam moją kredkę do brwi. <laughs> Okej. Wracając. Wiem, że mogę tego żałować, ale rozprowadzę ten korektor na powiece właśnie, w sensie, żeby tak ładnie go rozblendować e, tym małym rollerem. I... <sighs> Pray for me. Dobra, wiecie co? To nie ma sensu, bo ten korektor już zastygł. I jeszcze spróbuję tutaj, gdzie ten korektor właśnie nie jest w pełni zastygnięty. Bardzo ciężko, moi drodzy, bardzo ciężko. Dobra, yy, wygląda to spoko. Teraz yy, pozwólcie, że użyję paletki, którą mam pod ręką, bo <laughs> nie chce mi się szukać innych, a mam właśnie Anastazję Beverly Hills yy, Norvina i to jest ta Voltery, no ta czwórka. O matko, jaka brudna, sorry. Ona wygląda tak. Ona jest piękna, generalnie ja uwielbiam brokaty z niej i, i macie, możecie zobaczyć, ten brokat to już jest po prostu... Yy, za chwilkę będzie miał denko. Koda, nie przeszkadzaj mi, proszę Cię. Generalnie Koda to mój piesek i ja Wam mogę ją pokazać, bo to jest najmłodszy. Ojej, jak się bawi! Jakbyście teraz widzieli, jak ona się bawi słodziutko. Kto jest takim słodziaczkiem? Biorę cień C dwa, to jest ten cień. I daję go w zewnętrzny kącik powieki. Dobra, i jak już jest równo, to teraz biorę taką kuleczkę pędzelek i wezmę cień D, D dwa, to jest o ten. I biorę go w wewnętrzny kącik oka. I on mi posłuży jako takie rozświetlenie wewnętrznego kącika oka.
Teraz użyjemy właśnie tego brokatu, tego najjaśniejszego. Biorę go na palucha i będę go wklepywać paluchem. One generalnie się naprawdę bardzo fajnie, o, widzicie, bardzo fajnie nakładają właśnie paluchem. I, i ogólnie są super, one tak pięknie wyglądają. Dobra, i ja sobie jeszcze zrobię krechę właśnie eyelinerem z Evelina Variete. I to jest ten w pisaku, w tym standardowym pisaku, takiej gąbeczce. I myślę, że zrobię dzisiaj zwykłą krechę, bo po prostu, nie wiem, podoba mi się ten makijaż. Albo nawet nie będę robić krechy. A, zrobię krechę, dobra. Pokażę Wam, jak robię krechę. Ogólnie tak. Ja zawsze robię tak, że ja zaczynam tutaj sobie od końcówki i później robię jakby taki, tutaj na końcu robię taki uśmieszek, żeby po prostu krecha nie, włoży, nie właziła mi w załamanie powieki, więc tak trochę ją zniżam na dół i dopiero później ją właśnie tak e, jadę do góry. Dobra, i teraz przechodzimy do najlepszego. Ja generalnie będę... A! Ja będę używała e, kremu B B z It's Skin. E, ja wezmę właśnie na ten roller. I ja w ogóle słyszałam na tych filmikach, że tym rollerem w ogóle e, ma być lepsze krycie, ma wyglądać w ogóle lepiej, tak flawless i w ogóle. E, więc zobaczymy, czy to prawda, czy to kit, jakiś mit. Na jedną stronę w ogóle twarzy, na tą stronę twarzy, nałożę go sobie właśnie paluchem i delikatnie rozprowadzę paluchem, a na drugą połowę zamoczę ten roller w, w tym kremie B B i zobaczymy, która strona będzie lepiej wyglądała. Uwaga, chwila prawdy. Nawet fajnie się dojeżdża do brwi.
Dobra, i teraz robię drugą połowę i teraz zamaczam właśnie, nie wiem, czy widzicie, ten roller i teraz spróbujemy właśnie z zamoczonym rollerem. Ej, w ogóle mam wrażenie, że ten roller odkleił mi S P F. Patrzcie na to. Nie wiem, czy ty, wy to widzicie. Ej, tu to wygląda obrzydliwie, serio. Zrobiły mi się jakby takie grudki. Mm. Dobra, jeszcze spróbuję na górze, ale ja to będę musiała dopracować, nie wiem, albo gąbką, albo pędzluchem, bo nie wytrzymam, I can't, serio. Ja biorę pędzel, no takie fajne kabuki i będę jeszcze wklepywać to wszystko. Wydaje mi się, że S P F się tak zrolował. Ale w ogóle nigdy nie rolował mi się S P F. To jest właśnie, właśnie w tym wszystkim najśmieszniejsze, że nigdy, ale to nigdy nie rolował mi się S P F. I akurat teraz, e, jak używałam tego rollera, to mi się zrolował. Nie wiem, co Wy o tym sądzicie, ale ja... Um, pas, po prostu pas z tym rollerem to jest po prostu jakiś żart. Ja już nie chcę. Nie. Taki płaski, puchaty, duży dość. Teraz pora na tą paletkę z e, różami. Z różami właśnie, ale nie płynnymi, tylko jak to się nazywa? No, na mokro. Generalnie jestem mega zadowolona, że w ogóle jakakolwiek firma, taka tańsza, wypuściła paletkę z różami na mokro. Ona w ogóle, ja ją dorwałam za trzydzieści chyba pięć złotych w Hebe na promce, bo ona normalnie kosztuje chyba z siedemdziesiąt i siedem dych bym za nią nie dała, ale trzydzieści pięć, okej. Ja teraz będę używała kolorku Arkham? Nie wiem, jak to się czyta. Eee, kolorku numer dwa. I to jest właśnie taki mega intensywny róż. Możecie tutaj sobie zobaczyć. Ja go nakładam tutaj. Wiecie co? Jeszcze dam jedną szansę temu rollerowi. I ja spróbuję ten róż właśnie rozblendować tym rollerem. Dobra, ja go w miarę tak oczyściłam. Teraz tak.
Ej, dobra. Serio, ja się tego nie spodziewałam. Przecież mi się tak dobrze te róże rozprowadza e, tym rollerem, że serio, to przecież wygląda przepięknie. Patrzcie, jak mi się to pięknie rozblendowało. Dobra, e, może nie do podkładu, ale do rozblendowania róży, e, różu. Yes, of course. Serio, jakby polecam Wam serdecznie z całego serduszka rozprowanie tym różu, ro, rozprowanie. Rozprowadzanie tym różu, bo wow, no ser, serio wow. Ja po prostu biję brawa, yy, kłaniam się, bo kurde, no pięknie to wygląda. I jeszcze tak mi się właśnie ten róż nie zanikł, yy, tylko po prostu wszystko ładnie się tak rozblendowało, czajcie. Właśnie, jeszcze się wypowiem na temat tych ym, róży. Mogę Wam się tam wypowiedzieć, bo już któryś dzień właśnie z rzędu ich używałam i powiem Wam tak, naprawdę yy, nimi generalnie krzywdy sobie nie zrobicie. One mm, nie zastygają, w sensie w moim odczuciu one nie zastygają. Yy, są mega delikatne, fajnie się blendują, serio fajnie się blendują, ale to pewnie po części dlatego, że po prostu, wiecie, one nie zastygają, są cały czas plastyczne. Róże generalnie, no bardzo fajne, tylko te dwa są takie kolorki, które są mega do siebie podobne, a mianowicie te dwa. Więc ja jeszcze sobie tutaj doklepię mm, pod oczami korektor, bo mi się zrolował, albo w sumie paluchami, yy, i użyję później do przypudrowania pudru z od Paese, yy, Puff Cloud. Teraz użyję bronzera z już <laughs> wykończonej paletki Heana, Happy Time Palette i używam z tej paletki tak naprawdę tylko bronzera, bo ten rozświetlacz jest dla mnie za ciemny, bo jestem dość jasną osobą i umówmy się, to jest typowe złoto po prostu.
I teraz jeszcze rozświetlacz i użyję teraz mojego ulubionego rozświetlacza z Maka. On też już ma denko i on już jest na wykończeniu. Ale przysięgam Wam, że to jest najlepszy rozświetlacz, jaki miałam. I to jest rozświetlacz Double Glam yy, Extra Dimension Skin Finish. I to tyle, co Wam mogę na ten temat powiedzieć. Ale jest cudowny! Dobra, teraz wracam do cieni i będziemy wykańczać dolną powiekę, więc biorę ten sam pędzel, o, kuleczkę. Teraz brokat również daję na środek. I teraz wezmę taki trochę, o, to jest generalnie śmieszny pędzel, bo on jest e, niby taką kuleczką, ale tutaj jest tak ostro zakończony, przez co fajnie mi się właśnie nim robi e, dolną powiekę. I już Wam pokazuję właśnie tą kuleczką. Najpierw sobie właśnie przy tej końcówce już powieki pracuję. Później mogę ze spokojem sobie wyblendować to fajnie. Lecimy z łezkami. Wyglądają nam mega małe te łezki. W sumie to nie jestem z tego zadowolona. Ym, teraz w sumie jeszcze usta. I usta biorę do tego najlepszą na świecie w ogóle konturówkę do ust z Pierre René w numerze siedem. Ja nawet nie muszę patrzeć, który to jest numer, bo ja po prostu, ja naprawdę uwielbiam tą konturówkę. Ja już mam drugie opakowanie jej. I do wypełnienia jeszcze użyję balsamu do ust z Diora w numerze jedenaście. To jest ten z drobinami. To jest koniec. Ja już zdejmuję tą opaskę. Okej. Generalnie nie chce mi się robić włosów, serio. Ja tak zawsze idę do pracy, jak nie jestem ogarnięta, bo ja mam taką e, gdzieś dotąd grzywkę. Po prostu wiecie, żeby ją spiąć, żeby ona jakoś e, wyglądała. I tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że podobało Wam się, podobał Wam się ten odcinek. E, możecie też wbijać na mojego, mojego Instagrama, TikToka i... I to tyle. Nie, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli podobał Wam się ten odcinek. Możecie dawać również łapki w górę. A więc e, żegnam Was już i życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłej nocy, dobranoc i żegnam Was. Cześć!